Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie w praktyce, która ma za zadanie wesprzeć Was w porodzie, przygotować Was do tego ważnego dnia. Ta praktyka jest skierowana dla kobiet w drugim i trzecim trymestrze, oczywiście z naciskiem na końcówkę trzeciego trymestru, ale jak najbardziej w drugim trymestrze też możesz ją wykonać. Oczywiście jeśli dobrze się czujesz, jeżeli dostałaś zgodę od lekarza, ciąża przebiega prawidłowo, to zapraszam, dołącz do mnie. Podczas dzisiejszej praktyki będziemy potrzebowały kanapy, łóżka bądź krzesła, więc najlepiej rozłożyć sobie matę właśnie w takim miejscu. Na początek usiądź w siadzie skrzyżnym na macie i zamknij oczy. Zrelaksuj barki, szyję i kręgosłup. I uspokój swój oddech. Już postaraj się być tu i teraz i nigdzie się nie spiesz. Niech Twój oddech będzie miękki, spokojny. Poczuj, jak powieki opadają na gałki oczne. Zrzuć ciężar z barków. Poczuj, że to Twój czas dla Ciebie, czas na bycie samej ze sobą i z Twoim dzieckiem. To czas dla Was. Połącz się ze swoim oddechem i powoli otwórz oczy. Pięknie. Więc na początek chciałabym, żebyś usiadła sobie w pozycji motyla, Titli Asana, zbliż pośladki do stóp, wewnętrzne strony są stóp razem, spleć palce u dłoni, złap stopy i delikatnie ruszamy góra, dół. Oddychaj spokojnie. Długi kręgosłup, proste plecy. Jeśli uciekasz za bardzo do przodu, możesz sobie podłożyć poduszkę pod pośladki i usiąść na poduszce. Jeśli czujesz, że za duży nacisk tutaj w okolicy pachwin, podłóż pośladki pod kolana i zostaw pozycję taką stałą, tak, bez ruchu. I zostań tutaj kilka oddechów. Ok, powoli otwórz oczy. Odłóż poduszki. Połóż stopy przed sobą, szeroko, 90 na 90. Dłonie za sobą i z wydechem dotykamy kolanem do maty. Wdech centrum, wydech. Wdech centrum i wydech. Wdech centrum i wydech.
Jeszcze po jednym razie. Wydech i wydech. Super. A teraz otwórz stopy szeroko, nogi szeroko. Palce u stóp skieruj do góry, nogi napięte po same palce i zostań tutaj. I znowu, jeżeli czujesz, że nie jesteś prosta, podłóż sobie poduszkę pod pośladki. Możesz również usiąść na klocku, jeżeli masz. I zostań chwilę tutaj. Jeśli chcesz dodać do tego mały mikroskłon, możesz jak najbardziej. Oddychaj. Oczywiście nie uciskamy brzucha. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Świetnie. Teraz zegnij prawą nogę w kolanie i zbliż stopę do lewej nogi. Lewa noga cały czas jest aktywna. Palce u stopy skierowane do nieba, do sufitu, stopa flex. Lewą rękę zostaw przed lewą nogą, a prawą ręką sięgnij w stronę stopy. Z wdechem wyciągnij rękę do góry i wydech. Wydłużamy bok, dajemy przestrzeń dziecku. Doklejaj prawy pośladek do maty. Jeszcze jeden wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i długi wydech. Ostatni, około 5 oddechów zostajemy w pozycji. I z wydechem wracamy do centrum. Pięknie. Teraz zmiana. Czyli prawa noga jest prosta, napięta po same palce, biodra do przodu są skierowane, zostaw prawą dłoń przed prawą nogą. Z wdechem wyciągnij lewą rękę i wydech, przeciągnij się. Nie pochylaj się do przodu, kieruj łokieć za siebie i do góry. Prawa noga aktywna po same palce, stopa flex. Możesz zamknąć oczy, postarać się zrelaksować. Jeszcze jeden długi wdech I wydech. Świetnie. Wróć. A teraz nogi do przodu, tak jak w Paschimottanasana, tylko nie łączymy ich ze sobą. Zostawiamy tutaj malutką przerwę, tak żeby było otwarte na szerokość bioder. Zegnij prawą nogę, zbliż stopę do pośladka, zostaw znowu tutaj tą przerwę. Bierzemy wdech i z wydechem skręt w lewą stronę, czyli otwarty skręt. Lewa noga jest cały czas aktywna, napięta po same palce, tak jak w poprzednim ćwiczeniu. Ta pozycja fajnie rozciąga nam, rozluźnia plecy, otwiera klatkę piersiową, ściągnij łopatki, otwórz się tutaj. I wydech, wracamy. Zmieniamy ułożenie nóg. Lewa, prosty kręgosłup i znowu, jeżeli lecisz za bardzo do tyłu, podłóż coś pod kość ogonową. Może to być nawet książka, nie musi to być klocek, jeżeli nie masz kostka. Wdech i z wydechem skręt w prawą stronę. Pamiętaj o prawej nodze aktywnej. Stopa flex. I odwróć się. Super. To przejdziemy sobie do klęku podpartego. Tak naprawdę jak możesz przejść do tego klęku podpartego. Ja przejdę takim przejściem jogowym, czyli przekładam sobie stopy na jedną stronę pośladków. Przenoszę dłonie na początek maty i jestem w klęku podpartym. Biodra, kolana pod biodrami, dłonie pod barkami, pokażę bokiem. Najpierw zatocz kilka kół w jedną stronę. Duże koła, 5 dużych kół, wdech do przodu, wydech do tyłu. 3 duże koła. Jak kolana się rozjeżdżają, to nic się nie dzieje. 4 i 5. I druga strona. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Super. Wróć do takiego poprawnego ułożenia, czyli kolana zostają pod biodrami, dłonie pod barkami. Sprawdzamy. Tak? I teraz będziemy odrywać prawe kolano, kierować biodra do tyłu i wróć. Lewe.
Do tyłu i wróć. Prawy. Wydech. Wróć. Wdech. Wydech do tyłu. Wdech i wydech, wróć. Wdech, przygotowanie mamy. Wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ten oddech na początku, gubimy się w nim, wiem, ale to z czasem wejdzie w krew. Wydech. Wdech. Przygotuj się z wydechem biodra daleko. Ok, jeszcze jeden raz. Do tyłu. Wróć i do tyłu. Świetnie. To teraz, jak mamy tą kanapę, wykorzystajmy. Ja mam kanapę, może być to łóżko, może być to krzesło. Kładziemy przedramiona na kanapie i ruszamy bioderkami do przodu i do tyłu. 8 razy. 7 i 8. Świetnie. A teraz na boki. Bujamy. A teraz taki pies z głową w dół. Powiedzmy, czyli troszeczkę opuszczamy głowę, klatkę piersiową. Tutaj chcemy rozciągnąć barki, przedramiona, ramiona. Żeby nie zakręciło się w głowie, to ta głowa nie musi być wcale nisko. Zrobimy jedną wersję taką, a drugą z dłońmi na kanapie. Czyli super, czujemy sobie też, jak się rozluźniają biodra. Możemy dodać do tego właśnie znowu bujanie. Ok. I teraz powolutku, żeby w głowie się nie zakręciło, właśnie wstaniemy sobie, hop. I zrobimy tego psa z głową w dół. Z użyciem kanapy. Wydech do dołu. O, poczuj, jak tylna taśma nóg się rozciąga. Możesz zostawić mikrougięcie nóg, kolan. Dodać ruch. Oddychaj.
Ok. A teraz stań sobie szerzej i zginamy raz jedno kolano, raz drugie. Powolutku wdech centrum i wydech. Wdech centrum i wydech. I wdech. I wdech. I wdech. Wydech. I wdech. I wydech. Ostatni raz. I ostatni raz. Świetnie. I powolutku sobie przechodzimy do malasany, czyli królowej wśród asan. Dla w jodze prenatalnej, dla kobiet w ciąży. I teraz sobie pochodzimy, czyli odrywamy nogę, odrywamy rękę. Próbujemy sobie chodzić w tej pozycji. Albo w kółko, albo do boku, jak Ci wygodnie. <laughs> Możemy teraz do przodu maty, do tyłu. Taki trochę niedźwiadek, jak znacie już, ale taki kaczy chód, duck walk to się nazywa. Okej, już pewnie czujecie nogi. I zwalniamy, odkładamy ręce, odkładamy kolana. Łączymy duże palce u stóp, szeroko kolana, pozycja dziecka szeroko, szeroko, tak żeby zmieścił się brzuch i z wydechem do dołu. Pośladki są na piętach, poczuj, jak ciało się relaksuje, odpoczywa na macie. Wdech i wydech. Spokojny oddech. Jeśli masz ochotę, możesz podłożyć sobie poduszkę pod czoło, pod klatkę piersiową. Jeszcze jeden wdech i wydech do góry. Super. Wróć jeszcze do klęku podpartego. I teraz znowu, jeżeli masz kanapę, krzesło, łóżko, użyj. Jesteśmy w klęku podpartym. Wyprostuj najpierw prawą nogę. Prawa noga jest stopa na wysokości lewego kolana. Pokażę tak bokiem, o tak. Okay.
Dobra. I teraz do przodu i do tyłu. Wdech i wydech, i wdech, i wydech. Daleko do tyłu. A teraz zostań tutaj w górze. Zegnij również prawą nogę. Palce u stopy skierowane są na zewnątrz, czyli w ten sposób. Ok. I do boku, do centrum, do boku i do centrum. Wdech i wydech, i wdech, i wydech. Myślę, że na początek może to być 5-8 powtórzeń. Później, jeśli masz ochotę, możesz zwiększać. Ok. I druga strona. Czyli jesteśmy w klęku podpartym. Lewa stopa na wysokości prawego kolana i ruszamy się do przodu, wydech do tyłu. Ok. Do góry. Zegnij nogę w kolanie. Do boku i wróć. Do boku i wróć. Pięknie. I na koniec pozycja żaby. Czyli otwieramy sobie szeroko kolana, palce u stóp są na zewnątrz skierowane i przechodzimy na przedramiona. Jeśli ciężko, zostań na dłoniach. Możesz dodać też do tego mikroruch, nie musisz. Oddychaj. Wdech i długi wydech. Poczuj, jak biodra się otwierają, jak zbliżają się do maty. Przyciągnij dziecko do siebie, przyciągnij brzuszek do siebie.
Ostatni wdech i wydech. Powolutku do góry, najpierw dłonie, później zbliż kolano i drugie kolano. I na koniec chciałabym, żebyś położyła się teraz w szawasanie, takiej dla kobiet w ciąży, czyli na lewym boku. Weź dwie poduszki, jedną podłóż sobie pod głowę, drugą między nogi. I poprowadzę teraz dla Ciebie medytację z afirmacjami. Zapraszam. Ułóż się wygodnie na lewym boku. Zamknij oczy. Jeśli masz ochotę, możesz wziąć koc i przykryć się. Poczuj, że teraz nie musisz robić absolutnie nic. Ten czas jest tylko dla ciebie i twojego dziecka. Skieruj oddech do stóp, pozwól im odpocząć, rozluźnić się. Rozluźnij łydki, uda, całe biodra. Oddychaj głęboko do brzucha i poczuj, jak miednica staje się miękka, otwarta. A teraz przenieś uwagę do pleców. Poczuj, jak każdy wydech uwalnia napięcie z kręgosłupa. Rozluźnij ramiona, szyję, mięśnie twarzy. Z każdym oddechem zanurzasz się głębiej w spokoju. A teraz w tej ciszy pozwól sobie na kilka słów, które wzmocnią cię przed porodem. Możesz powtarzać je w myślach albo po cichu. Moje ciało jest mądre i wie, jak prowadzić mnie przez poród. Każdy oddech przynosi mi spokój i siłę. Z zaufaniem i miłością otwieram się na spotkanie z moim dzieckiem. Jestem bezpieczna. Moje dziecko jest bezpieczne. Razem tworzymy idealny zespół.
Poczuj, że te słowa rozchodzą się po całym ciele. Jak ciepło, jak światło, które otula Ciebie i Twoje maleństwo. Weź jeszcze jeden świadomy, głęboki wdech i powolny, długi wydech. Poczuj wdzięczność za swoje ciało, za siłę, za dziecko, które nosisz.
Powoli poruszaj palcami u rąk, u stóp, możesz się przeciągnąć, wyciągnąć ręce za głowę. I bardzo powoli jeszcze usiąść w siadzie skrzyżnym. Zamknąć oczy na chwilę. Powolutku, nie spiesz się. Złącz dłonie przy sercu i podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę, za to, że zrobiłaś coś dobrego dla siebie, dla swojego dziecka. Chciałabym, żebyś poczuła się teraz przygotowana i gotowa do tego wielkiego dnia. Powoli otwórz oczy. Trzymam za Ciebie kciuki. Wszystkiego dobrego. Pa, pa, do zobaczenia.